Cześć, z tej strony TheSamurai.pl. Zapraszam do zobaczenia trzeciego odcinka pikselowego survivalu. Od ostatniego czasu wiele się zmieniło. Weszła nowa wersja, bardzo oczekiwany przez wszystkich update 1.7. Oczywiście już został zupdate'owany do 1.7.3, ale to tam już jest nieważne. U mnie też się wiele zmieniło. Zmieniło się na przykład moje miejsce pobytu. W poprzednim miejscu nie miałem zbytnio kopalni w pobliżu i musiałem robić tak zwane tuby w dół i szukać przy bedrocku różnych materiałów, nie wiem, diamentów, złota, żelaza i tego wszystkiego. No tutaj na tym miejscu mam ogromną sieć jaskiń. Są naprawdę czasem jest tyle złóż, że po prostu nie mam czasem miejsca w ekwipunku. Jest tyle tego. Teraz wam pokażę, co się u mnie zmieniło. To jest moja taka skromna sypialnia. No tutaj jest jeszcze taki jakby domek, no ale to jest jeszcze oczywiście niedokończone. Nad wszystkim jeszcze pracuję. <clears throat> Tutaj jest taka, załóżmy wieżyczka z nieskończonym źródełkiem wody. Tak, a to są takie, prawda, widoki na zachód od mojej bazy. Tam jest wschód, tam jest zachód. No to tam jest gdzieś mniej więcej północ. Ja przyszedłem z południowego zachodu. Dobrze mówię? Tak. Z południowego zachodu i... No i tutaj mi się bardzo spodobało. Spodobał ten teren i... No i po prostu tutaj się osiedliłem już. Się poniekąd zadomowiłem. Zaraz może się przejdę do kopalni. Pokażę wam te wszystkie jaskinie, bo naprawdę jest co oglądać. Ach. W ogóle przepraszam, że tak długo nie było odcinka, ale też nie było mnie pewien czas w domu i nie miałem za bardzo jak nagrywać. Także teraz chcę to już nadrobić. Okej. No już jesteśmy prawie na miejscu. Cześć owca. Mniej więcej tam za tymi drzewami będzie wejście do właśnie tej jaskini.
Mam jeszcze jeden projekt, który aktualnie realizuję. O, tu tutaj. Mam jeszcze ten jeden projekt, który aktualnie realizuję, ale on zajmie trochę więcej czasu. To znaczy, nie wiem, może w przyszłym odcinku, może za dwa odcinki dopiero wam pokażę, co tam się działo, co tam się dzieje i ogólnie. Teraz zapraszam do przejażdżki moją kolejką po kopalni. Na lewo, proszę szanownej wycieczki, był węgiel, tutaj też był węgiel. Tutaj było żelazo. Tutaj zaraz będziemy przejeżdżali i po lewej będziemy mieli najbardziej epickie kwiatki, jakie tylko znam. Ogólnie tunel ma około 400 metrów, już obliczałem. No i trzeba było mieć bardzo dużo żelaza, <laughs> żeby po prostu, prawda, zrobić całą tą kolejkę. Tak, przejdziemy do końca. Tam wejdę do jaskini, którą odkopałem tym tunelem. Także witamy. Tutaj taka skrzynia w razie materiałów. No i tutaj już się zaczyna węgiel. Tutaj jest takie zejście. Tam po lewej gdzieś miałem spawnera. Nie pamiętam dobrze, gdzie to dokładnie było. Chyba gdzieś tutaj. Jeszcze wam pokażę. O ile się nie mylę, to było gdzieś tam. Bo się... O, właśnie. Witamy przy Monster Spawnerze. Tak. Fajnie wyglądają małe zombie. Dobrze. To jest tylko jedna część dopiero jaskini. Ich jest naprawdę bardzo dużo. Rozlegają się i w ogóle są tak duże, że no po prostu nie jestem w stanie nawet tego opisać. Proszę, tutaj była taka mała tuba w dół. Chciałem zrobić, ale coś mi nie poszło. Ejku. Jak widać, to jest po prostu tego pełno. Tam też gdzieś było jakieś przejście.
No i tak mi się tutaj spodobało. Osiedliłem się tutaj. No i teraz sobie tutaj mieszkam, no. Dość długo odcinka nie było, ja sobie z tego zdaję sprawę. No ale wiecie, wakacje są, no i odpoczywało się też trochę. No i troszeczkę przycięło. Okej, już jest dobrze. Dobra, i tym... A, jeszcze podejdę, żeby nie było. I tym jasnym argumentem, Boże. I tą lawą zakończę ten odcinek, ponieważ jeszcze nie mam współpracy z YouTube'em i nie mogę nagrywać odcinków 40-minutowych. Także komentujcie, oceniajcie, chcecie to subskrybujcie, ja się teraz z wami żegnam. No i zapraszam, może nie zapraszam. I oczekuję, że będziecie oglądali te odcinki, bo naprawdę przyszłe odcinki będą już bardziej ciekawe niż te pierwsze. Będzie się już trochę więcej działo, także Samuraj rozłącza się. Cześć.